Siema, siema, to na z CSGO Skinsa na moim kanale sobie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal18, daję wam 10% do wpłaty oraz 2,10 na sam start, czyli przykładowo wpłacicie sobie 100 zł, otrzymajcie 110, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy Paysafecard, czy skinki, jak wypłacacie skinki, przychodzą do was dosłownie w minutkę, więc naprawdę spoko. Oprócz tego, jak teraz wpłacacie na przykład właśnie stówkę, to macie tutaj punkty eventowe, więc jest to naprawdę spoko. Poza tym, jak wpłacacie z moim kodem, to możecie sobie zgarnąć jednego z tych trzech skinów, czyli dwie koski i rękawiczki. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę, ale tutaj macie minimalne doładowanie, jakie się zalicza. No ale czym więcej wpłacacie, to wiecie, tym większa szansa, ale jest to dodatek, wiecie, wpłacacie sobie 200 zł, zgarniacie, nie wiem, Karambita Tiger Tooth i jeszcze taką koskę w gratisie. Myślę, że spoko rzecz, myślę, że spoko rzecz. Oprócz tego macie na stronie Daily Case co 24 godziny możecie sobie go otworzyć, także sobie go otwórzmy. Pyk! I dostajemy P90, także no niestety syf, ale to jest zawsze coś, wiecie, mała szansa jest na coś dobrego, ale sobie można zbierać i na przykład na taką skrzynkę wam się zbiera, bo macie 2,10 na sam start, tak z moim kodem. Na samym dole jeszcze macie skrzyneczki do bicia na social media za free. No i przejdźmy sobie do evenciku. W evenciku Król Wzgórza, wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymacie skinkę. Za pierwsze miejsce jest AWP Hydra, więc naprawdę grubo. Tutaj lecą skinki od 10 groszy do nawet 10 zł, ale czy nam się poszczęści? No już widzę, że niestety dzisiaj nie. I tutaj sobie klasycznie wrzućmy 50 koła punktów. Pyk. 54 zł, spoko. Jeszcze to P90 celne. I idziemy robić batelkę, tak? To co lubimy, to co lubimy. I ja bym sobie przytryhardował tą skrzyneczkę, bo mi się ona bardzo podoba. Nie wiem, czy nam wystarczy na 20. Wystarczy nam perfekcyjnie, więc to jest przeznaczenie. Ja bym sobie ją zrobił na dwie osoby. Na dwie osoby. To skurczę nasz Alin, więc no miejmy nadzieję, że to wygramy, bo jak nie, to będzie lipa. Ale zobaczmy, dzisiaj taki teścik tej skrzyneczki, bo mi się pierwszy dzień eventu bardzo spodobała, potem na odcinku nie oddawała. Zobaczymy, jak tutaj odda. Najlepszy to jest Butterfly. No mi już poleciał kilka razy. Aha. Chciałem się cieszyć, ale no. Zaczynamy źle. Powiem szczerze, zaczynamy źle. Oczywiście wszystkie skrzynki są w trybie Jester, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. Przez to, jak widzicie, leci raz 5 dycha, raz kosa za 10 koła prawie. No powiem wam tak, no jest lipa, przez to, że on ma przewagę tego Butterfly'a. Ale jak nam wypadnie ten Butterfly, to już nie będzie lipy, tylko czy nam wypadnie, no jest na niego 4%, tak? Ale musiałby wypaść, bo inaczej no nie da się chyba tego odkuć, bo tu nie ma takich skinów na tyle drogich, bo tu jest Ikarius za dwójkę, ta kostka zatrafiliśmy za dwójkę, więc no musiałby nam polecieć ten. Okej, emeczka, ona jest tania dosyć, 400 zł.
No musiałby nam to polecieć, tak? I leci w StatTraku może? StatTraku, bardzo fajny. Mamy 5 koła prowadzenia, żeby on tylko nie... O, kałaszek też bardzo śliczny. W Factory New za 5 koła, okej. Okej, żeby tylko Butterfly sam nie dostał kolejny Butterfly. Dziękuję serdecznie i znowu Factory New StatTrak. No powiem wam szczerze, ta skrzyneczka jest naprawdę mocna. O, jaką obdrapaną to MK dostał. 300 zł, 350. No tutaj nic znaczącego. No musiałby dwa Butterfly'a dostać, żeby nam coś tutaj zagrozić. A my kolejnego kałaszka. Znowu Factory New? Nie, Field Tested 1500 zł, okej. Ale potężnie, potężnie oddała. No teraz już bym mógł i samo tutaj Butterfly'a sobie trafić, żeby nam tylko podbić wygraną. Ale powiem szczerze, jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. No i teraz my dostajemy Battle-Scarred tu emeczkę. Dwie skrzyneczki. No jeszcze jakiś Butterfly dla Isamu może, albo dla mnie. Żeby tutaj podbić trochę, bo Isamu w sumie trochę mało ma. Tak zaczął od tego Butterfly'a i nic już nie trafił. W Factory New? Minimal Wear, ok. Troszkę nam podbił, 45 koła. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba ta skrzyneczka, więc wiecie co, sobie jeszcze coś otworzymy. Tylko tak, to sobie oczywiście zachowam. I to sobie selniemy. I sobie zakręcimy jeszcze tą skrzyneczką tak o na szybko. Pyk, pyk. Otwórzmy sobie tak z 5 razy, po 3. Zobaczymy, czy da nam to profit. Pierwszy syf. Drugie otwarcie. Też syf. No i troszkę nasz profit ucieka. Trzecie otwarcie. Ej, też syf. Chyba że to jest Factory New, ale nie wygląda na Factory New. Minimal wear, okej. To na zero mniej więcej. Przeleci, nie? Nie, nie przeleciało. Okej, to nie tak źle. Ale też do zero. No i tu musi Butterfly'a dać i jest git. No nie daje. No nie daje, ale skrzyneczka myślę, że i tak fajna. Proficik jest. Dzisiejszego odcineczka naprawdę spoko. Także myślę, że najlepsza skrzynka z eventu zdecydowanie. No to myślę, że w jutrzejszym odcinku spróbujemy znowu. A póki co wam dziękuję za odcineczek, łapka w górę, subik z dzwonkiem, no i pamiętajcie użyć kodu GRABIDAL18 10% do wpłaty i 2,10 na sam start. Wszystkie linki w opisie. No i dobra, otworzę jedną. Otworzę jedną. Pyk. Nie było warto. W jutrzejszym odcinku bardziej stestujemy. Trzymajcie się, elo.